Witam, Marcin Miodzio. Zaczynamy. Dopiero trochę w sadzie się ogarnąłem. Wczoraj pryskania po przymrozkach, co u nas były, także no dobra. Wracamy do nagrywania filmików i zobaczymy, co tam się w ogóle u moich pszczółek dzieje, bo o plastrów spodziewam się różnorakich tam. Dobra, przygotowania. Mamy wszystko na busie przygotowane, części jakaś byle jaka, ale jest, słuchajcie, i co? Działamy. Trudno. Jestem wyjątkowo, słuchajcie, zmęczony, no. Nie wiem, te noce mnie dobijają, brak deszczy. No trzeba działać, tak? Wszystko na głowie. Słuchajcie, teraz tak. Tutaj mamy, no to jest mój tak zwany ul od prezesa. No i reszta, to co mi zostało, słuchajcie, po... To są te rodziny, co tak naprawdę zostały mi z tej działki nad stawem, że tak powiem, jak ją nazwałem. Po dzikach, tak? Tutaj wiadomo, ta część leśna jest. Zaglądamy. Rozstawiamy, zaglądamy. Od razu uprzedzam, widoki pewnie będą ciekawe. Z powodu... Z jakiego powodu? No z powodu plastrów dzikich i nie zaglądania. Ale co tu będę wam ściemniał? W gospodarstwie rzadko kiedy są. Jest czas. Jest coś, dobra, ubieram się. Ubieram się.
Oczywiście recykling podstawa. Padam na to. Dobra, jedziemy, zobaczymy, co my tu mamy. A w ogóle nie wygląda to aż tak źle, jak myślałem. Tu uliczki pełne, ale jeszcze ciasto z podkarmiania. Dzisiaj będzie szybki filmik. Nie będę wszystkiego pokazywał. Zaraz przejdziemy do takich, co na bank. Na bank, powtarzam. O, jeszcze coś nazbierałem i czerwie sporo. Patrzymy dalej. No, wygląda to przyzwoicie. Matka ewidentnie już nie ma miejsca do czerwienia. Pewnie zaraz coś będą kombinować. Ale mateczników nie ma. Słuchajcie, to jest ul, u którego ostatni raz byłem koniec marca, początek kwietnia. Wywiozłem je na działkę, gdzie mam wiśnie, bo musiałem wywieźć je wszystkie z powodu tego, że usuwałem to wszystko z tej działki. No tutaj to jest akurat nieźle. To nie była jakaś super duża rodzina, ale widzę, że sobie elegancko poradziła. Natomiast tu tak na szybko pokażę jeden. Ten. To jest ten tutaj. To jest, matko, jak ja rzucam dzisiaj tą kamerą. Odkład leśny akurat, zeszłoroczny.
Nie spodziewam się. O, nie wiadomo, ale to jest o tym, co mówiłem, że nie będę ściemniał, nie będę pokazywał nie wiadomo jakich rodzin, ale słuchajcie, o, to jest to, jak jest brak czasu. To się dzieje, pszczoły nie wybaczają. O, ale zabrakło im, słuchajcie, tylko 3 ramek. Może 4. Takie piękne mamy dzikie plastry, zaczerwione. I cóż, ja działam dalej, zrobię kilka zdjęć, zapraszam na moją stronę w mediach społecznościowych, na Facebooku Marcin Miodzio. Tam, słuchajcie, jestem na bieżąco, prawie na bieżąco, wiadomo jak to z moim czasem, z czasem, także zapraszam do dalszego oglądania. Pozdrawiam, Marcin Miodzio, Pszczoły w sadzie, ciąg dalszy. Ponownie Marcin Miodzio, kochani, udało się. Godzina 16, od 8 zacząłem, ale się udało. Wszystko jest przejrzane. Non-stop, nigdzie nie zjeżdżałem. Dwie butelki, nie, przepraszam, butelka wody i się udało. A oto efekt, słuchajcie, wszystkie ule przejrzane. Dziewczyny, coś się pogoda psuje, bo dziewczyny latają jak wściekłe. Pogoda się ma popsuć, burze jakieś na wieczór, ale o, tak dziewczyny latają. Tu już dałem miodnie, słuchajcie, od razu. Tu ul prezesa jest podstawiony, bo leciutki daszek, więc poszedł. H plus H. O, a tak wyglądają też przejrzane ule tutaj. Duży, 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 duży ul. Dużo, dużo, dużo plastrów dzikich. Co w związku z plastrami? Trudno. Tu jest wszystko. Ale wiecie, słuchajcie, jest też dobra taka strona tego medalu, bo mamy tutaj takie, o, moje ulubione dzikie plastry. Pełne miodku i nakropu. Szybko to pójdzie sobie. Am. No, już dzwonił znajomy. Praktycznie wszystko chce zabrać.
Kochani, jeżeli chodzi o pszczoły w sadzie, ja jestem za, cały czas byłem za, wiadomo, ten rok jest bardzo specyficzny, mnóstwo pracy w ogrodzie, dużo cięcia, fakt faktem, wyrwałem 4 hektary, słuchajcie, starego sadu. Na razie wiadomo, coś dla pszczółek, gryka, nie, gorczyca, gryki już nie chcę. Gryka jest śmieszna, słuchajcie, co drugi dzień nektaruje. Chyba że na masę. Gorczyca, facelia, wszystko co się da, żeby był i pożytek dla pszczół, i coś do wzbogacenia ziemi. Także jeszcze raz zachęcam i tak jak wspomniałem, wracam z filmikami. Następne filmiki, słuchajcie, będą, już będziemy przeglądać, już będą miodnie. No teraz to bym was zanudził tym czasem spędzonym, ale fantastycznie, słuchajcie, latają. Jeszcze postawię tak. O. I tutaj. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam, Marcin Miodzio.